Od końca lat 90. seria Grand Theft Auto od Rockstar przeszła długą drogę, zmieniając oblicze gier wideo. Jednak nie wszystkie pomysły, które miały stać się częścią uniwersum GTA, ujrzały światło dzienne. W tle rozwijających się hitów kryją się projekty, które nigdy nie trafiły do sklepów. A dzięki dawnej dokumentacji, relacjom byłych twórców i odnalezionym prototypom dzisiaj mamy szansę rzucić okiem na te nieznane wersje GTA. Pierwszym anulowanym projektem, który chciałem wam przedstawić, jest GTA 64. Miała być to wersja gry na konsolę Nintendo 64. Informacje o tym projekcie pojawiły się na targach E3 w 1999 roku, co zainspirowało kilka magazynów branżowych do napisania artykułów na temat tego portu. Niestety szczegóły dotyczące gry są bardzo skąpe, wiadomo jednak, że premiera była planowana na lata 1999 lub 2000. Z jednego z opublikowanych artykułów pochodzą zrzuty ekranu, które pokazują, jak miało wyglądać GTA 64. Gra wizualnie przypominała oryginalną wersję, choć grafika miała lekko zmienioną kolorystykę i styl, co nadawało jej odmiennego charakteru. Widać, że twórcy próbowali dostosować tytuł do możliwości technologicznej konsoli, co wpłynęło na specyfikację wizualną. Warto zauważyć, że przez lata pojawiały się wątpliwości co do autentyczności tego artykułu, jednak analiza źródeł twierdza, że pochodzi on z 29 numeru magazynu Nintendo 64 z 1999 roku. W artykule wspomniano również, że Nintendo zmieniło swoją politykę i zgodziło się na wydanie bardziej brutalnych gier, takie jak pierwsze GTA, co potwierdzają informacje ujawnione w liście E3 z 1999 roku. Szacuje się, że port GTA 64 był ukończony w 50% w momencie anulowania projektu. Powody tej decyzji nie są jasne, możliwe jednak, że Rockstar uznał portowanie starej już wówczas gry za mniej opłacalne i postanowił skupić się na rozwijaniu nowych projektów, tak jak bardziej innowacyjny Grand Theft Auto 3. W 2014 roku Rockstar Games zapowiedział pierwsze DLC fabularne do GTA 5. Miało ono rozszerzyć główną historię gry, co było wcześniej wyczekiwane przez graczy. Po premierze gry w 2013 roku studio obiecało, że kampania fabularna zostanie rozbudowana, a nowa zawartość miała dostarczać kolejne przygody trójki głównych bohaterów Michaela, Trevora i Franklina. Chociaż Rockstar potwierdził pracę nad fabularnym DLC, ostatecznie nigdy go nie wydano. Główne plotki dotyczyły tego planowanego DLC obejmowały motywy zombie, podobnie jak w DLC do Red Dead Redemption. Krążyły pogłoski, że nowe rozszerzenie może wprowadzić do GTA 5 element horroru, tak jak apokalipsa zombie, nawiązania do UFO i teorii spiskowych. Rockstar miał podobno pracować nad fabułą, która eksplorowałaby tajemnice UFO, teorie spiskowe wokół rządu USA i podejrzane eksperymenty. Dalsze losy bohaterów. Spekulowano, że DLC pokaże dalszy rozwój bohaterów po zakończeniu głównej historii gry. Franklin mógłby próbować rozwinąć karierę w świecie przestępczym, a Michael i Trevor mierzyć się z kolejnymi życiowymi wyzwaniami. Rockstar ostatecznie porzucił plany fabularnego rozszerzenia dla GTA 5, najprawdopodobniej z kilku powodów. Ogromny sukces GTA Online. GTA Online, które wystartowało we wrześniu 2013 roku, Szybko stało się niesamowicie popularne i dochodowe, przez co Rockstar skupił się na rozwijanie właśnie tego trybu. Duże koszty i czasochłonność. Stworzenie fabularnego DLC wymagałoby sporych zasobów. Rockstar w tamtym czasie pracował nad kolejnymi dużymi projektami jak Red Dead Redemption 2 i nie mógł poświęcić odpowiednich zasobów na dodatek fabularny do GTA 5. A w 2017 roku przedstawiciele Rockstar oficjalnie przyznali, że zrezygnowali z fabularnego DLC dla GTA 5, co oznaczało, że pierwotne obietnice rozbudowy kampanii pozostały niespełnione. GTA San Andreas Stories. Przez ponad dekadę krążyły plotki o rzekomej grze San Andreas Stories, która miała być ostatnią. San Andreas Stories miało podobno uzupełnić trylogię prequeli na konsolę PSP, jednak z jakiegoś powodu nigdy się nie ukazało. Gdy Rockstar nie wydał żadnych oficjalnych informacji na temat przyczyn braku tej gry, fani zaczęli tworzyć teorie i spekulacje. W rzeczywistości nie ma żadnych wiarygodnych informacji na temat San Andreas Stories, w odróżnieniu do innych wspomnianych anulowanych gier nie istnieją żadne artykuły w czasopismach, prototypy ani inne dowody potwierdzające istnienie tego projektu, a więc wszystkie teorie i spekulacje są nieprawdziwe. Niestety mimo to wielu fanów nadal wierzy, a plotki te zaczęły się rozpowszechniać głównie za sprawą filmu użytkownika Lil Jimmy, który podsycił fałszywe informacje. Jego film stał się na tyle popularny, że nawet niektóre media zaczęły omawiać te niepotwierdzone szczegóły, sugerując, że są prawdziwe. Lecz na dzień dzisiejszy film został już usunięty. GTA San Andreas Stories tak naprawdę nigdy nie istniało, więc nie można go uznać za anulowaną grę z serii GTA. Nie wiemy nic o San Andreas Stories, ponieważ w rzeczywistości ta gra po prostu nigdy nie powstała. W hipotetycznym przypadku, gdyby faktycznie wyszła, prawdopodobnie miałaby pojawić się w 2007 roku, tuż po GTA Vice City Stories, które ukazało się w 2006 roku. Co do fabuły, mogłaby ona być znacznie różna od tego, co zobaczyliśmy w San Andreas, ponieważ Rockstar zwykle unika powtarzania tych samych wątków. Przejdźmy teraz do kolejnego projektu, którym był anulowany port do GTA 3 na Game Boy Advance. W związku z tym projektem jest sporo ciekawostek. Na początku firma Destination Software uzyskała w 2001 roku prawa do wydania wersji GTA 3 na Game Boy Advance, powierzając jego produkcję studiu Crowfish Interactive. W tym czasie zaczęło pojawiać się sporo wiadomości o projekcie, a nawet wyciekły niektóre zrzuty ekranu z gry. Co więcej, Destination Software ogłosiło, że gra już jest prawie gotowa i że planują jej wydanie na rok 2003. Tydzień po ogłoszeniu tych wiadomości wyciekło obrazów studio Crowfish Interactive zostało zamknięte, pozostawiając cały projekt w zawieszeniu. W tej niejasnej sytuacji Destination Software nadal zapewniało, że gra zostanie wydana, co nie było prawdą. W rzeczywistości Rockstar przekazał projekt firmie Digital Eclipse, a w wyniku tej zmiany port GTA 3 na Game Boy Advance ostatecznie przekształcił się w GTA Advance. Dzięki byłym deweloperom z Crowfish wiemy jednak, jak pierwotnie miał wyglądać port GTA 3.
Poza postaciami z oryginału miały pojawić się nowe, ekskluzywne postacie widoczne na niektórych wyciekłych materiałach. Co więcej, głównym bohaterem w tej wersji nie miał być Claude, co oznacza, że gra miała być bardziej reinterpretacją niż samym portem. Kilka lat temu opublikowano prototyp tej gry i jak widać na ekranie, jest on oczywiście niekompletny. Podsumowując, powodem anulowania tego portu były problemy wewnętrzne studiów odpowiedzialnych za projekt. Próby stworzenia wersji Grand Theft Auto 3 na Game Boy Advance były pełne komplikacji, co doprowadziło do anulowania pierwotnego pomysłu. Z tego powodu koncept gry musiał zostać całkowicie przemyślany, co zaowocowało stworzeniem zupełnie nowego tytułu Grand Theft Auto Advance. Ale jak na możliwości tej konsoli, gra była naprawdę udana. Grand Theft Auto Tokio. W 2016 roku media zaczęły donosić, że Rockstar rozważyło stworzenie gry osadzonej w Tokio. Według tych informacji twórcy mieli nawet odbyć wizytę w japońskiej stolicy, aby zebrać inspiracje i przeprowadzić badania, które pomogłyby im przenieść charakter miasta do gry. Jednak projekt nigdy nie wyszedł poza etap wstępnych planów, a co ciekawe, jednym z głównych powodów miał być układ miasta, który jest zupełnie inny niż te, które znamy z dotychczasowych gier GTA. Tokio jest pełne wąskich uliczek, skomplikowanych skrzyżowań i gęstej sieci tuneli. To mogło stanowić wyzwanie, bo rozległe otwarte przestrzenie amerykańskich miast, jak Los Santos czy Liberty City, są dużo łatwiejsze do zaprojektowania w kontekście pościgów i swobodnego poruszania się. Kolejną przeszkodą, na jakie natrafił Rockstar, była różnica kulturowa. Grand Theft Auto to seria, która w dużym stopniu bazuje na satyrze i parodii amerykańskiej popkultury. Przeniesienie gry do klimatu Japonii wymagałoby stworzenia zupełnie nowego klimatu i stylu opowieści, który bardziej pasowałby do azjatyckiej kultury. Dla Rockstar to byłby spory eksperyment, a twórcy mogli uznać, że ryzyko jest zbyt duże. Do tego dochodzi jeszcze kwestia oczekiwań fanów. Grand Theft Auto było zawsze mocno zakorzenione w stylu amerykańskim, a Tokio to już zupełnie inny świat. I Rockstar mogło nie być pewne, czy taka lokalizacja spodoba się fanom.